Donosili, wykluczali, salutowali. Wystarczyło pięć dni, by zrobić z nich trybiki totalitarnej maszyny. Eksperyment, który wymknął się spod kontroli i zmienił życie jego uczestników na zawsze. Ale po kolei. Wiosna, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy rok, Palo Alto, Kalifornia. Zwykła amerykańska szkoła średnia, zwykła lekcja historii. Uczniowie słuchają o nazizmie, o tym jak Niemcy, wykształcone, nowoczesne społeczeństwo, dopuścili do władzy Hitlera, jak miliony ludzi zaczęły ślepo służyć brutalnemu reżimowi. Wtedy jeden z uczniów zadał niewygodne pytanie. Nauczyciel trochę przypadkiem przeprowadził jeden z najbardziej znanych eksperymentów społecznych. W wyobraźni młodych lat sześćdziesiątych brakuje miejsca na myśl, że ktoś może aż tak ślepo podążać za rozkazami. Jones następnego dnia przychodzi do klasy z planem, pomysłem na fajne zajęcia, które miały trwać jeden dzień, ale wymknęło się to spod kontroli. Ten film opowiada prawdziwą historię eksperymentu, który powinniśmy od czasu do czasu sobie przypomnieć. Poznajcie historię trzeciej fali. Jones miał wtedy dwadzieścia pięć lat. Młody, energiczny nauczyciel historii w Cubberley High School w Palo Alto. Lubił niekonwencjonalne metody nauczania. Jego uczniowie, licealiści z klasy humanistycznej, cenili go za bezpośredniość i za to, że nie traktował ich jak dzieci. Wiosną sześćdziesiątego siódmego prowadził zajęcia poświęcone systemom totalitarnym. Kiedy omawiał nazistowskie Niemcy, jeden z uczniów zapytał, czy to możliwe, żeby coś takiego wydarzyło się znowu? Inni przytaknęli. Uczniowie nie mogli pojąć, jak całe społeczeństwo mogło tak po prostu poddać się tyranii, ale też czynnie w niej brać udział, jak miliony mogły akceptować obozy, donosicielstwo, przemoc i jeszcze wierzyć, że to jest słuszne. Jones nie umiał znaleźć właściwej odpowiedzi, postanowił to pokazać na własnej skórze całej klasie, a ta miała się zmienić w laboratorium zachowań społecznych. Nie poinformował nikogo, dyrekcji ani uczniów, o to, co wydarzyło się krok po kroku. trzeciego kwietnia sześćdziesiątego siódmego. Uczniowie wchodzą do sali dwieście trzynaście, spodziewają się kolejnej lekcji o totalitaryzmie, ale Roy Jones już tam jest. Stoi sztywno przy tablicy, ręce splecione za plecami, wzrok utkwiony w klasę. Na tablicy wielki napis. Nie ma żartów, nie ma powitania. Wstańcie, usiądźcie w milczeniu, prosto plecy, ręce płasko na ławce. Głos Jonesa brzmi twardo, jakby nagle przestał być nauczycielem, a stał dowódcą. Uczniowie z początku się śmieją, myślą, że to gra. Każdy, kto się wierci, zostaje natychmiast spacyfikowany. Jones reaguje szybko, każde złamanie zasad piętnuje, ale też chwali za dobre reakcje, za po- podporządkowywanie się. Ciało wyprostowane jak ktoś, kto ma kontrolę. Wprowadza pierwszą zasadę, sposób siedzenia. Prosto, obie nogi na ziemi, ręce płasko na ławce, głowa do góry, wzrok do przodu.
Dużo później sam Jones wspomina, że szybko zauważył, że taka postawa dobrze działa na uczniów. Poprawia koncentrację, ułatwia oddychanie, zwiększa ich efektywność. Druga zasada, jak się zgłaszać i jak odpowiadać. Każdy, kto chce mówić, musi wstać. Stoi prosto, ręce wzdłuż ciała, mówi tylko jedno krótkie, precyzyjne zdanie. Odpowiedź na pytanie, żadnych komentarzy, żadnych dygresji. Trzecia zasada, jak słuchać. W absolutnej ciszy, bez szeptów, bez przewracania oczami. Kiedy ktoś mówi, reszta słucha. Kiedy ja mówię, wysłuchacie. Jones zaczyna zadawać pytania. Z początku uczniowie się gubią, nie wiedzą, jak odpowiadać, ale po kilku próbach zaczynają łapać rytm. Powstają, mówią jedno zdanie, siadają. Robi się dynamicznie, efektywnie, ale też efektownie. Coś się zmienia. Z lekcji, na której zwykle panował chaos, nagle robi się idealnie uporządkowane spotkanie. Nawet ci, którzy zwykle nie zabierali głosu, zaczynają się zgłaszać. Nieśmiali uczniowie czują się pewniej. Zasady są jasne, każdy ma swoje miejsce. Po czterdziestu pięciu minutach bez podsumowania Jones mówi: jutro zobaczymy, kto rozumie dyscyplinę. I wychodzi. Nikt nie wie, co się dzieje, nikt nie protestuje, uczniowie zostają w klasie zdziwieni, zaintrygowani, część z nich podekscytowana, jeszcze nie wiedzą, że właśnie zrobili pierwszy krok. Na tablicy widniało nowe hasło. Uczniowie bez potrzeby przypominania usiedli w narzucony dzień wcześniej sposób. Prosto, cicho, w gotowości. Każdy ruch potrzebuje jedności, mówi Jones. Siła nie tkwi tylko w dyscyplinie, ale też w przynależności, w przekonaniu, że jesteśmy częścią czegoś większego. Tego dnia nie chodziło już o porządek, chodziło o poczucie wspólnoty. Jones wprowadził pozdrowienie, szybki, charakterystyczny gest przypominający falę. Uczniowie mieli używać go w klasie, ale także poza nią, na korytarzu, w stołówce, nawet po lekcjach. To miał być znak rozpoznawczy. Kto go znał, należał. Kto go nie znał, był obcym. Jones zachęcał do wzajemnego pilnowania się. Uczniowie zaczęli donosić, kto nie przestrzega zasad, nie zgłosił się prawidłowo, kto siedział niedbale, nie użył pozdrowienia. To ciekawe, nie musiał nikogo zmuszać. Chętni sami się zgłaszali. Zwykła klasa licealistów zaczęła działać jak zamknięta grupa, podporządkowana, lojalna, coraz bardziej zamknięta na osoby z zewnątrz. Tego dnia Jones zauważył coś niepokojącego. Uczniowie, którzy wcześniej byli indywidualistami, zaczęli się wyrównywać. Unikali sprzeciwu, unikali kontaktu z tymi, którzy nie pasowali. Eksperyment trwał dopiero drugi dzień, a już budził mechanizmy, które, jak sądził, dawno wygasły. Na tablicy uczniowie już wiedzieli, czego się spodziewać, siedzieli w pełnej gotowości, salutowali bez przypominania, dyscyplina i wspólnota były już dla nich oczywiste. Teraz Jones dodał nowy element – misję. Każdy prawdziwy ruch potrzebuje celu, działania, struktury. Dlatego dziś jesteście członkami organizacji, którą nazwiemy Trzecia Fala. Nazwa nie była przypadkowa, skojarzenia były oczywiste, a do tego trzecia fala przypływu jest zwykle najsilniejsza. Nazwa brzmiała tajemniczo, potężnie. Uczniowie przyjęli ją bez oporu. Tego dnia Jones rozdał legitymacje członkowskie. Każdy uczeń dostał kartonik z pieczęcią, ale niektóre z nich miały oznaczenie.
Te osoby otrzymały specjalne zadanie obserwowania innych i zgłaszania brak lojalności. Oficjalnie nie istniały kary, ale w praktyce ci, którzy łamali zasady, byli wykluczani, przestawali być swoi. Uczniowie dostali także nowe zadania. Tworzenie ulotek, przekonywanie innych uczniów do dołączenia, rekrutacja nowych członków. Niektórzy zaczęli pisać regulamin, inni projektowali symbol ruchu, wszyscy byli aktywni. Pojawiło się coś na kształt zarządu. Klasa przestała być klasą, zaczęła działać jak organizacja z tożsamością, hierarchią i ambicją wpływu. Wieść o trzeciej fali rozeszła się po szkole. Do Jonesa zaczęli przychodzić uczniowie z innych klas, prosząc, by mogli dołączyć. Niektórzy nawet przynosili własne projekty i pomysły na działania. Jones zauważył, że uczniowie coraz mniej myślą samodzielnie, coraz bardziej czekają na rozkazy. Nawet jego najwięksi indywidualiści szukali struktur, reguł swojego miejsca w systemie. Nikt, dosłownie nikt nie zapytał jeszcze, po co to wszystko. Eksperyment, który miał trwać jeden dzień, żył już własnym życiem, a organizacja rosła. Klasa Jonesa wyglądała jak siedziba ruchu politycznego. Na tablicy siła przez dumę. Uczniowie przyszli przed czasem. Salutowali przy wejściu, zgłaszali się w ciszy, stali na baczność. Nikt nic nie kwestionował. Co więcej, wielu chciało zaostrzyć zasady. Jones zauważył, że uczniowie zaczynają wykluczać tych, którzy nie biorą udziału. Pojawiło się szeptane oskarżenia, podejrzliwość, nieufność. On nie zasługuje na kartę członkowską. Tamta nie salutuje, chłopak z innej klasy mówi, że to sekta. I wtedy stało się coś, co przerwało ten rytm choć na chwilę. Jedna z uczennic wstała i zapytała, ale dlaczego to robimy? Jej pytanie zawisło w powietrzu, cisza w klasie była głośniejsza niż wcześniejsze hasła. Roy Jones spojrzał na nią i odpowiedział bez emocji. Resztę tygodnia spędzisz w bibliotece, możesz wyjść. Nie było dyskusji, nie było wybuchu. Dziewczyna spakowała swoje rzeczy i wyszła. Nikt się nie odezwał, reszta klasy milczała. To był moment, który w normalnych warunkach szkolnych wywołałby bunt. Mówimy o licealnej klasie, młodych, którzy zawsze protestują w obliczu niesprawiedliwości. A ta była oczywista, ale nie w czwartek, nie w trzeciej fali. Tymczasem liczba członków rosła. Uczniowie z innych klas i roczników pytali, jak się zapisać. Ktoś zrobił plakat, ktoś inny wymyślił hymn. Jones czuł, że sytuacja wymyka się spod kontroli i wpadł na pomysł ostatniego kroku. Ogłosił, że trzecia fala to część ogólnokrajowego ruchu, że powstaje w całych Stanach, na razie w tajemnicy, ale w piątek do szkoły przyjedzie jego przywódca i wygłosi przemówienie. Zaprosił uczniów na specjalne spotkanie w auli. Nikt nie kwestionował tej informacji, żadnych pytań, żadnych wątpliwości. Wszyscy uwierzyli, bo wszyscy chcieli wierzyć, że są częścią czegoś wielkiego, że mają cel, że nie są już tylko uczniami. W sali gimnastycznej zebrali się uczniowie, ci, którzy należeli do trzeciej fali i ci, którzy chcieli dołączyć. Nastroje uroczyste, czuć w powietrzu napięcie, wszyscy czekali.
Roy Jones ustawił ekran i projektor. Obok stał pusty podest, który czekał na tego przywódcę, który miał dojechać. Za chwilę połączymy się z liderem trzeciej fali. Zobaczycie go, usłyszycie, co mamy dalej robić. Nadszedł czas działania. Uczniowie milczeli, niektórzy salutowali, inni siedzieli wyprostowani, jak na spotkaniu partii. Minęło pięć minut, dziesięć, nic się nie działo. Nerwowe głosy po sali. Wreszcie Jones włączył projektor. Na ekranie pojawiły się czarno-białe nagrania, maszerujące szeregi, zgromadzenia, ludzie podnoszący ręce w pozdrowieniu, przemawiający Adolf Hitler. Uczniowie patrzyli bez słowa. Po chwili Jones podszedł do mikrofonu i powiedział: nie ma żadnego ruchu, nie ma trzeciej fali, nie ma lidera, to był eksperyment. Chcieliście wiedzieć, jak powstał faszyzm? Teraz już wiecie, właśnie go założyliśmy. Pozwoliliście, by dyscyplina zmieniła się w lojalność, lojalność w posłuszeństwo, posłuszeństwo w ślepą dumę i byliście gotowi wykluczać, izolować, karać, bez pytania, bez sprzeciwu. W sali zapadła cisza, nikt się nie śmiał, kilka osób realnie płakało, inni patrzyli w ziemię. Po chwili Jones po prostu wyszedł. Eksperyment był skończony. Po zakończeniu eksperymentu uczniowie wrócili do codzienności, ale nic nie było już tak samo. Wielu przeżyło szok, niektórzy mówili, że czuli się oszukani, inni, że byli przerażeni, jak łatwo dali się wciągnąć. Długie rozmowy na korytarzach. Niektórzy przyznali, że przez cały tydzień czuli, że coś było nie tak, ale bali się odezwać. Inni, że eksperyment był dla nich najważniejszą lekcją, jaką kiedykolwiek przeszli. Dziewczyna, która została odesłana do biblioteki, wróciła. Ale było jeszcze czuć dystans między nią a, a pozostałą resztą klasy. Uczniowie, którzy wcześniej ją ignorowali, teraz zaczęli podchodzić z przeprosinami. Roy Jones myślał, że to koniec, ale nie. Kilka dni później dyrekcja zakazała mu kontynuowania takich eksperymentów. Jones nigdy już nie uczył historii w Cubberley High School. Został przeniesiony do nauczania W F u. Oficjalnie dla dobra uczniów. Przez lata nikt głośno nie mówił o trzeciej fali. Jakby wszyscy woleli zapomnieć, aż do lat siedemdziesiątych, kiedy Jones opisał wszystko w krótkim artykule prasowym. Eksperyment zaczął żyć nowym życiem. Powstały książki, filmy, spektakle teatralne. Najsłynniejsza ekranizacja, niemiecki film Die Welle z dwa tysiące ósmego roku, przeniosła historię do współczesnych realiów. Pokazała, że to, co wydarzyło się w Palo Alto, może wydarzyć się wszędzie. Trzecia fala to nie tylko szkolna lekcja, to ostrzeżenie i lustro, w którym każdy z nas może zobaczyć coś niewygodnego. Eksperyment trwał pięć dni, a echo niesie się po dziś dzień. Jones przez wiele lat unikał rozgłosu, mówił, że sam był zaskoczony tym, co się wydarzyło, że nie przewidział, jak bardzo uczniowie pragną porządku, jak pragną przynależności, siły i, i sprawczości. Nie spodziewał się, że tak łatwo oddadzą wolność za strukturę. W listach, które dostawał od uczestników eksperymentów po latach, przewijał się jeden motyw. Dziękuję, to zmieniło moje życie. Od tamtej pory widzę manipulację, zanim wejdzie mi pod skórę. Inni pisali, że do dziś boją się, jak bardzo byli podatni, że nie pytali, że szli z prądem, nawet jeśli coś nie pasowało. Trzecia fala nie była odtworzeniem faszyzmu, była pokazem mechanizmu, krok po kroku, w atmosferze pozornej racjonalności można zbudować system oparty o ślepe posłuszeństwo i jak trudno się z niego wyłamać, kiedy wszyscy wokół już tam są. Dziś, gdy znów świat zmaga się z populizmem, Autorytaryzmem, dezinformacją, historia tej jednej klasy z Kalifornii staje się coraz bardziej aktualna. Czy potrafimy rozpoznać manipulację, zanim jest za późno? Czy jesteśmy gotowi postawić pytanie, dlaczego my to robimy? Nawet jeśli nikt inny tego pytania nie zada. Dziękuję Wam bardzo, jak zwykle czuję się zaszczycony, że dotrwaliście ze mną do końca. To najwyższy poziom uznania dla twórcy. Życzę Wam dobrego dnia. Podzielcie się w komentarzach, czy na Was też ten eksperyment zrobił wrażenie tak jak na mnie. I do następnego razu.